Tutaj na podwórku byli, coś zaczął, no tak, tak, o, myślę, ja mówię do męża, dzieci jakieś? I w końcu krzyk. No i wylecieliśmy tutaj na ulicę. A oni we trójkę tutaj już tak zbici razem byli. Patrzę, pan Jurek w krwi, cały zakrwawiony, ten młody z tym nożem. I ona tam nad, nad nim z telefonem przy uchu. A ten pan Jurek miał jeszcze sztachetę w ręku i tak próbował jeszcze tą ręką tego Daniela tam gdzieś tak uderzyć, ale on już, on już był tak pociachany, że on już się słaniał.
Sprawca posługiwał się zwykłym nożem y, używanym w gospodarstwie domowym.
To był duży nóż?
To był nóż zwykły, używany w kuchni. Nie wiemy tak naprawdę w chwili obecnej, co nim kierowało i co nim powodowało.
Ona się potknęła na chodniku i się przewróciła tak do tyłu na trawę. I on wtedy z tym sztyletem podszedł, tak on się nad nią pochylił, a ona mówi, powiedziała do niego, synu, co ty robisz? I w gór serca prosto. Prosto w serce.
Do dramatu doszło w tym domu. Za zamkniętymi drzwiami Daniel S. najpierw brutalnie i z zaskoczenia zaatakował nożem kuchennym swojego ojca, a potem próbującą go bronić matkę. Przerażeni i zakrwawieni rodzice zaczęli uciekać, wybiegli na zewnątrz budynku i tutaj dalej się bronili.
Sił miał jak tur. Oni go tam okładali tą sztachetą po głowie, po twarzy, po wszystkim. On nic, on dalej tym nożem walił.
Jak on stał z nożem, to diabeł nie był. Łopato dostał i nic nie przewrócił się, nie drgnął.
On już był w takim stanie, że on nie patrzył kogo, co. On po prostu szedł jak taran, aby tylko, aby zabijać.
To nie było pierwszy raz. Tak do ojca zawsze skakał. Na przykład kiedy była zima, on wszystko tłodnio stał nad ojcem. Ja cię zabiję. Przez płotnie ja coś robiłam, czy coś, to Jurek podchodził i Jurek też się taki posinaczony, ale lepiej nie mów. Pokazuje brzuch, z nożem skakał. Co mówię? Wy nic nie reagujecie na to, tylko to, o tako wszystko kryjecie? I zresztą można mówić, zobaczycie, będzie, ostatnio mówiłam, będzie tragedia. Będzie tragedia, zobaczycie, powyżej na was.